Witam i zapraszam na podsumowanie wydarzeń mijającego tygodnia. Oddział noworodkowy oddany do użytku.
Remont tego oddziału jest jakby takim zamknięciem wszystkiego, co powinna mieć dzisiaj kobieta rodząca.
Zarobki samorządowców pod lupą. Limanowia testuje zawodników.
Pewna grupa została już wyselekcjonowana.
1 200 000 złotych kosztował remont części oddziału noworodkowego Szpitala Powiatowego w Limanowej. Uroczyste otwarcie odbyło się w piątek 16 stycznia.
W Szpitalu Powiatowym w Limanowej odbyło się uroczyste oddanie do użytku i poświęcenie zmodernizowanej części położniczej oddziału ginekologii i położnictwa. Remont ten kosztował 1 300 000 złotych.
Remont tej części oddziału położniczej trwał no rok, tak trzeba powiedzieć, okrągły rok. Koszt tej części to jest 1 300 000 złotych.
To pierwszy etap tej inwestycji. Drugi rozpocznie się już w lutym.
Koszt całej inwestycji to jest 2 miliony. W związku z tym no, ta druga część będzie troszeczkę tańsza, dlatego że już pewne elementy zostały w tym momencie w tej części uwzględnione na potrzeby już tamtej modernizacji.
Teraz na położnictwie pacjentki będą miały do dyspozycji pokoje dwuosobowe z łóżkami i łazienką dla matki i noworodka. Utworzono również pokój jednoosobowy z węzłem sanitarnym, również dla matki i noworodka, spełniający wymagania i potrzeby osoby niepełnosprawnej.
Staramy się jak najszybciej i najlepiej zrobić wszystkie działania, tak inwestycyjne, jak i kadrowe, aby ten szpital i ten oddział był naprawdę chlubą dla Limanowszczyzny i tak było też do tej pory. Oczywiście jest przykro, że zdarzają się takie przypadki, jak się wydarzyły, ale no to nie jest uniknione. Tak zdarza się nie tylko w limanowskim szpitalu, jak również zdarza się, to jest rzeczą normalną w innych szpitalach. Naszym zadaniem jest to, aby eliminować błędy, aby wyciągać wnioski i aby dążyć do tego, żeby więcej takich spraw już nie było.
Po zakończeniu remontu oddział położnictwa i noworodków parametrami programowymi, powierzchniowymi oraz rozwiązaniami funkcjonalnymi będzie pozwalał na elastyczne i wysokostandardowe rozwiązania dla opieki nad matką i dzieckiem.
1600 porodów rocznie to jest bardzo dobry wskaźnik. Chcę powiedzieć, że remont tego oddziału jest jakby takim zamknięciem wszystkiego, co powinna mieć dzisiaj kobieta rodząca Ale co powinna mieć najlepsze. Mamy nowoczesny blok porodowy, mamy wszelkie środki do uśmierzania bólu, mamy świetny personel położniczo-ginekologiczny.
Władysław Pazdan, wójt gminy Limanowa, pod względem zarobków znajduje się na czele listy samorządowców powiatu limanowskiego. Zamyka ją natomiast wójt gminy Tymbark Paweł Ptaszek. Pensje wójtów i burmistrzów zestawił Józef Budacz.
Na pierwszym miejscu naszego rankingu znalazł się Władysław Pazdan, wójt gminy Limanowa. Nic w tym pewnie dziwnego, że zarabia 12 330 zł, bowiem sprawuje on pieczę nad największą gminą w powiecie limanowskim. Na dodatek jest on jednym z najdłużej sprawujących władzę sterników samorządowych. 230 zł mniej od Władysława Pazdana zarabia Czesława Rzadkosz, wójt Łukowicy. Jedyna kobieta, która się ostała na samorządowym fotelu po listopadowych wyborach. Na podium tego samorządowego zestawienia jest jeszcze Władysław Bieda, burmistrz Limanowej, który bez 47 zł inkasuje co miesiąc 12 tysięcy złotych brutto. Kolejni w klasyfikacji są Paweł Stawarz, wójt Jodłownika, Bolesław Żaba, wójt gminy Mszana Dolna, Adam Sołtys, wójt Słopnic, Władysław Sadowski, wójt Kamienicy, Benedykt Węgrzyn, włodarz Dobrej. Na dziewiątym miejscu, jeżeli chodzi o zarobki, znalazł się Józef Kowalczyk, burmistrz Mszany Dolnej. Za nim w tym zestawieniu są Janusz Potaczek, wójt Niedźwiedzia. Samorządową listę płac zamykają nowo wybrani wójtowie Laskowej i Tymbarku. Czesław Stanisławczyk zarabia niecałe 9 tysięcy złotych, natomiast Paweł Ptaszek 6702 zł.
Trwa budowa drużyny, która na wiosnę będzie walczyć o utrzymanie w drugiej lidze. Ryszard Wieczorek, trener MKS Limanovii Szubryt, w minionym tygodniu w dwóch meczach sparingowych przetestował 30 zawodników.
Ryszard Wieczorek nie zwalnia tempa, jeżeli chodzi o przygotowania drużyny Limanovii do rundy rewanżowej. Drugoligowy zespół zajmuje ostatnie miejsce w tabeli, to też nie ma za bardzo czasu na to, aby za bardzo eksperymentować. Zaciąg do drużyny musi skończyć się jak najszybciej, podkreśla szkoleniowiec trójkolorowych.
Ten etap testowania chciałbym jak najszybciej zakończyć, bo dla mnie najważniejsza sprawa jest, żebyśmy się jako zespół przygotowali, żebyśmy się umieli zgrywać, żebyśmy przede wszystkim pod względem motorycznym zaczęli się przygotowywać, a czas ucieka i dla mnie to jest kluczem. Nie chciałbym, żeby to trwało w nieskończoność.
Drużyna ma być wzmocniona 11 zawodnikami. Kontrakty już podpisali 23-letni Bruno Żołądź, snajper Michał Grunt i Piotr Koman, który na jesieni występował w Nadwiślanie Góra.
Pewna grupa została już wyselekcjonowana. Jesteśmy blisko, powiedziałbym, blisko 8 zawodników. Jeszcze mamy, jeśli chodzi o testy, to na pewno będziemy się przyglądać jakiejś grupie młodzieżowców.
W minionym tygodniu tworzona drużyna trenera Wieczorka rozegrała dwa mecze sparingowe. W Wieliczce pokonując zespół Trzebini Sierszy 3-2 i w Nowym Targu zremisowała z Porońcem 0-0. W tym drugim spotkaniu na boisku zobaczyliśmy kilku obcokrajowców z Ukrainy, Słowacji oraz Bułgarii. Być może któryś z tych zawodników zasili zespół Dumy Beskidu Wyspowego i pozwoli mu zachować drugoligowy byt.
Malarstwo, rękodzieło artystyczne, biżuteria etniczna. Te i inne eksponaty można oglądać w Bibliotece Miejskiej w Mszanie Dolnej. Wernisażem rozpoczęła się wystawa przygotowana przez członków Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych.
My nie jesteśmy może wszyscy wykształceni w tym kierunku, bo tu są, jak to mówią, samouki. Przykładem tego jestem ja. Ja nie skończyłam żadnej szkoły plastycznej, po prostu to jest moje hobby i uwielbiam to robić.
Staram się wykonywać, zachowując materiały takie jak w oryginałach, kolorystykę i opierać się na naturalnych surowcach, takich jak drewno, nasiona, suszone owoce, kamienie półszlachetne, metal, muszle, pióra, no praktycznie ze wszystkiego, co ludzie mieli dostępne i z czego wykonywali ozdoby, oczywiście dostosowując je do współczesnych wymogów mody czy potrzeb.
To już nie pierwsza wystawa artystów działających w Towarzystwie Przyjaciół Sztuk Pięknych, bo drzwi mszańskiej biblioteki otwarte są zarówno dla tych, którzy chcą zaprezentować swoją twórczość, jak i tych, którzy poszukują wrażeń estetycznych.
Nasza galeria cieszy się dużym zainteresowaniem, chociaż mimo że jest tak malutka, odwiedzana jest i przez czytelników, i przez szkoły, także mam nadzieję, że będzie się to układało jeszcze lepiej niż do tej pory.
Bardzo się cieszę, że na naszym terenie takie Towarzystwo Sztuk Pięknych funkcjonuje. No myślę, że będziemy jakieś starania czynić w kierunku, żeby wesprzeć trochę to towarzystwo ze strony miasta.
Cieszę się, że taka wystawa jest zorganizowana. Ubolewam tylko nad tym, że warunki są skromne, bo jest trochę ciasno, już nie mówiąc o parkingu tutaj wokół tego obiektu. No, niestety to samo mówi za siebie, że musimy jak najszybciej pomyśleć o nowym lokum dla biblioteki i dla Miejskiego Ośrodka Kultury.
Wystawę można oglądać do końca lutego w godzinach pracy biblioteki.
Jak pan skomentuje wyrok sądu w sprawie uchylenia uchwał, które Rada Miasta podjęła? Najogólniej mówiąc, dotyczy to śmieci.
Kilka dni temu przeczytałem w Gazecie Krakowskiej, że burmistrz Józef Kowalczyk uchwałami czy orzeczeniami Wojewódzkiego Sądu wcale się nie przejmuje. Ja aż takim optymistą w tej materii nie jestem. No, przyjdzie się nimi również i czas zająć. Oczywiście będzie to po uprawomocnieniu, wtedy będzie można powiedzieć więcej, ale z tych informacji, które przekazał przede wszystkim autor owego pozwu, pan Piotr Potaczek, wynika, że sprawa została przez niego wygrana. Ja jestem trochę odmiennego zdania. Myślę, że tutaj wygranych nie ma, są natomiast przegrani. Przede wszystkim mam na myśli rodziny wielodzietne, które przez cały okres obowiązywania tej uchwały płaciły stawkę zdecydowanie niższą od trzeciego, czwartego i kolejnych dzieci. Jeśli przyjdzie taki moment, a pewnie tak się stanie, że orzeczenia WSA krakowskiego się uprawomocnią, to też trzeba będzie do tych orzeczeń się w jakiś sposób odnieść i do nich się zastosować. Oczywiście nie od sądu to zależy, czy będzie dochodzona ulga od tych, którzy z niej korzystali. Będzie to w gestii władz lokalnych, władz naszego miasta i wtedy tymi orzeczeniami trzeba się będzie zacząć przejmować, bo coś tym ludziom trzeba będzie powiedzieć.
Mieszkańcy ulicy Starowiejskiej w Mszanie Dolnej kolędowali w kościele pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego. Towarzyszyła im kapela zagórzańska z Poręby.
To jest sprawczyni Paulina, członkinia tego zespołu, wyszła za mąż za jednego z mieszkańców, Artura Widzisza z ulicy Starowiejskiej, stąd właśnie zespół z Poręby przyszedł dzisiaj na to kolędowanie, za co im serdecznie dziękujemy oczywiście.
I chociaż uwidoczniły się niewielkie różnice w sposobie wykonania niektórych pastorałek, to jednak ważniejsze było zaangażowanie parafian, którzy sami przygotowali program adoracji żłóbka.
Doszliśmy do ładu składu, były i nasze propozycje też, ale mieszkańców również. Jednak musieliśmy się dostosować bardziej do mieszkańców, bo to oni kierowali zawsze tym kolędowaniem, więc my musieliśmy do nich się dostosować i grać to, co oni będą śpiewać.
Poczynając już od samej Wigilii, Pasterka, Boże Narodzenie, później drugi dzień świąt, później każda kolejna niedziela to praktycznie jest występ, czy to w rodzinnej parafii, czy gdzieś mamy zaproszenia po różnych, no do różnych stron po prostu gdzieś tam do księży rodaków, także że jest to dla nas czas wytężonej pracy i rzeczywiście jest co robić. <laughs>
Po kolędowaniu wszyscy wzięli udział w mszy świętej odprawionej w intencji mieszkańców ulicy Starowiejskiej. Tą ostatnią informacją jeszcze w świątecznym klimacie ja się z Państwem żegnam. Za uwagę dziękuję, Monika Antosz-Grodzicka. Do zobaczenia.